<laughs> Dzień dobry. Witam Was w Alicante, to jest nowy film. Mówiłam, że kolejny vlog już będzie z Alicante i zaczniemy go od room tour naszego całego ogólnie apartamentu, tak to można nazwać, bo jest dwupoziomowy, jak widzicie. I tutaj ogólnie mamy cały aneks kuchenny, tak jakby kuchnia i naprawdę jest dobrze wyposażona, bo jak zobaczcie, są, jest płyta indukcyjna z trzema aż e, miejscami na e, jakieś garnki, patelnie, jest piekarnik, tutaj mamy nawet ekspres do kawy, także naprawdę mega spoko, czajnik, e, tutaj no wiadomo takie tam przybory, jest wyposażenie, wyposażona w pełni, bo są i garnki, i patelnie, wszystkie potrzebne sztućce, noże z Ikei, takie same jak mamy w domu. Ogólnie więc tak, tak się nazywa ten cały ten. E, także nawet mają swoje kubki. Mega spoko, mikrofalówka. Tutaj jest lodówka z zamrażarką. E, tu mam stół do jedzenia, są cztery miejsca. E, tutaj pod schodami mam takie pierdoły ułożone i idziemy dalej. Standardowo jest łóżko, że tu śpimy, nawet jest telewizor, jest smart, także możemy sobie obejrzeć Netflixa, pooglądać YouTube'a, także cokolwiek chcemy. Szafa z ciuchami, szuflady, wszystko mamy już pochowane. Tutaj można sobie usiąść, takie jakieś tam krzesło dla e, jakiegoś, nie wiem, urody. Aha, jeszcze tu jest szafa. Pokaż tam jeszcze szafę.
Bardzo wąska.
Także bardzo wąska, także, ale wciśnięte jest tak, żeby można faktycznie coś pochować. Zobaczcie. Mega spoko. Um, I taki mamy widok z okna. Tu jest taki mały balkon, ale teraz wam pokażę do góry, bo to do góry jest dużo większy, no ja tego nie umiem otworzyć.
Otworzyć ci?
W ogóle złamałam paznokcie.
O Jezu.
No. I jak już jesteśmy w słońcu, to już jest naprawdę bardzo, bardzo ciepło.
Tak, słońce ładnie grzeje.
Palemki widzimy. Ja ogólnie kocham palmy. Kocham, kocham. I do góry widzimy właśnie górę i na niej jest pałac Santa, Santa Barbary, tak po polsku.
No, grzeje.
Idziemy do góry. Ja nawet już mówiłam do Kuby, że tutaj nawet można ćwiczyć, bo zobaczcie, tu się można podciągać, tu Kuba może się podciągać. Ja tutaj mogę robić... O!
Czekaj.
No. Czy ćwiczyłam?
No, no.
Nie, dzisiaj nie ćwiczyłam, bo nie chciało mi się wstać, miałam wstać o szóstej trzydzieści.
O siódmej?
A no, ale chciałam na początku o szóstej trzydzieści. Ale wstałam o siódmej trzydzieści, więc stwierdziłam, że trzeba też się wyspać. Pierwotnie ogólnie mieliśmy tutaj lecieć z dwójką przyjaciół, no ale wyszło tak, że niestety nie poleciliśmy, jesteśmy we, dwój- we dwójkę. Ale to nie był w ogóle ten apartament, tamten musieliśmy odwołać. Ale jak coś, no to tutaj.
Jakbyśmy się pokłócili, to ja mogę spać na kanapie.
Tak, albo jakbyśmy kogoś poznali, to też możemy tutaj zaprosić.
No nie wiem, czy zaprosimy obcych ludzi.
O, aha, w ogóle co najśmieszniejsze, to do jeszcze na dole wam pokażę. Nie wiem, co oni mają, że oni gdzieś tu mają kontakty.
Ale tu też jest.
Chyba tutaj jest, tak?
Tak, jest.
O, tu, o, patrzcie.
O Jezu.
<laughs> Tu jest kontakt.
O. Ciekawe na co on jest.
No właśnie.
Jeszcze włącznik jakiś. Może on włącza ten kontakt?
O, wentylator.
Wentylacja, no dobra.
A, ciekawe.
Okej. No więc tutaj jest prysznic, sedes, bidet, no i umywalka z lustrem. I idziemy na... Teraz idziemy na balkon.
Creme de la creme.
Zapraszam. Jesteśmy w centrum Starego Miasta. Wokół tutaj ogólnie jest dość imprezowo. Jest dużo pubów, różnych jakichś klubów, coś takiego. No ale wiecie, jest styczeń, także wydaje mi się, że za dużo turystów to tutaj nie ma. A jednak dosyć sporo leciało ludzi, ale w większości to byli też osoby zagraniczne. Także jesteśmy na Starym Mieście i później pokażemy wam więcej. Ale ta góra mi się podoba, jak wygląda.
No, pod nami jest bezpośrednio też jakiś pub, który był otwarty, jak przyjechaliśmy.
Tak. Także spoko, naprawdę bardzo fajny. Lokalni ludzie, dużo sporo lokalnych.
No, ludzie tu mieszkają, tak.
Tam jest jakaś restauracja? Mada.
No właśnie tak, jest jakiś bar.
Jeśli chodzi o temperaturę, no to powiem wam, że w ciągu e, dnia ma być tak do szesnastu siedemnastu stopni, ale teraz osobiście jest mi bardzo ciepło w tej bluzie. Wręcz bym nawet mogła ją zdjąć, bo w słońcu jest mega, mega ciepło, a bez słońca w tej bluzie byłoby mi komfortowo. Także, a w nocy dochodzi tak do siedmiu stopni, ośmiu, także bardzo przyjemnie.
<clears throat> No, jak zajechaliśmy...
Jak w Polsce jest minus jedenaście, to tym bardziej.
Tak, jak zajechaliśmy w nocy, to byliśmy pozytywnie zaskoczeni, nie?
Tak, no. Czuć w ogóle było ten inny klimat. Zrobiliśmy zakupy, byliśmy w sklepie Mercadona i ogólnie powiem wam, że było mnóstwo rzeczy. Właśnie chcieliśmy, żeby ten wyjazd był taki, żebyśmy sobie sami tutaj gotowali. Mamy kuchnię, tak jak już wam wcześniej pokazywałam, ale tak już mniej więcej co kupiłam, więc no ja tutaj miałam na celu szczególnie owoce, truskawki. Tutaj mamy wszystko po prostu. E, ale z takich mega ciekawych rzeczy to oni tutaj idą bardzo na gotowce, ale to nie są wcale złe gotowce, bo na przykład tutaj macie ryż gotowy do mikrofali na jedną minutę i macie normalny ryż już gotowy. E, tutaj taka jest, takie są zupy, na przykład różne warzywne, tutaj z soczewicy i przykładowo wkłada się je do mikrofalówki na dwie minuty. Dalej kurczak na przykład, również już jest zamarynowany, pokrojony, w sensie nie zamarynowany, tylko przyprawiony. No i po prostu się go smaży, także no prościzna maksymalna. E, na przykład tutaj mamy nawet warzywa już ogarnięte i też chyba wkłada się je do mikrofalówki na pięć minut, więc no niesamowite. Tutaj już jest pokrojona sałata lodowa, tylko od razu do umycia i do wsypania, także tak to mniej więcej wszystko wygląda. E, no to są takie zakupy na cztery dni. Mamy wszystko, takie mniej więcej e, śniadania, kolacja, jakiś jeszcze obiad, obiad, kolacja, coś takiego. Oprócz tego Five Guys, które oczywiście jest obowiązkowo na naszej liście. No to nie chcieliśmy chodzić gdzieś do restauracji, przepłacać niepotrzebnie, tylko po prostu spróbować tutaj lokalnych produktów i z tego coś fajnego ugotować samemu.
Tutaj jeszcze mam takie proteinowe jogurty. Ten jest zwykły, naturalny, więc na przykład można dodać do tego jakiś, nie wiem, owoce, no różne, różne pomysły. Tutaj Kuba ma dla siebie czekoladowy, a ja sobie wzięłam mango marakuja i one ogólnie mają podwyższoną ilość białka. Zaraz wam powiem ile dokładnie. dziesięć? Tak, dziesięć gramów białka mają, także no mega spoko. To naturalny też ma dziesięć?
Mhm. Tylko kaloryka się różni.
Tak. No i ten mój ma mniej, bo ten mój ma sześćdziesiąt osiem kalorii, a ten twój ma dziewięćdziesiąt siedem. A ten naturalny ma w ogóle już pięćdziesiąt dwa, no. E, to guacamole podobno jest mega, mega smaczne, także będziemy próbować. Zaraz właśnie będziemy sobie robić śniadanie z tym szynką z indyka, mozzarellą. Tutaj mamy bułeczki, Kuba lubi takie bardziej twarde, a ja to jestem taka, że one muszą po prostu być miękkie jak pianka. E, no, z guacamole może i na deser jakieś owocki. Tak. I w ogóle ja wam jakiś czas temu polecałam w tym, co jem w ciągu dnia, Alpro te skyry. E, to nie jest typowo skyr, ale jest też, czy to też jest skyr? Tak, to też jest skyr. Dobra, e, ale truskawkowy. Takiego nie widziałam w Polsce, widziałam tylko waniliowe i mango, ale tego truskawkowego nie widziałam, także będziemy próbować. E, I łącznie na całość zakupów wydaliśmy osiemdziesiąt pięć euro. Także wydaje mi się, że mega spoko, bo kupiliśmy jeszcze szampon. E, aha, jeszcze kupiliśmy pizzę. Tego nie pokazałam. Taką pizzę gotową, on ją też się wkłada chyba do mikrofalówki. E, tak, do mikrofalówki na osiem dziesięć minut. A nie, to piekarnik, gdzie jestem ślepa. Dobra, do piekarnika na osiem dziesięć minut, albo dwieście dwadzieścia stopni. No, ale piekarnik mamy, także wszystko git. A powiem wam, że wygląda naprawdę całkiem ładnie. Wygląda lepiej niż te wszystkie takie kupne. I jeszcze wzięliśmy sobie żelki na przekąskę. O, proszę bardzo, kanapki własnoręcznie robione. Tutaj mam guacamole, pomidor, guacamole, pomidor. I tutaj jest pomidor, guacamole, szynka, ser. W ogóle ta szynka, jak ja zobaczyłam, jak ona jest gruba, to się przeraziłam. Patrzcie, <laughs> ja nie wiem, co to jest w ogóle. Taki plajster po prostu, że szok. Jak ci smakuje?
Smaczne, a faktycznie twarde to pieczywo.
Mówiłam? I owoce po śniadaniu z takimi widokami. No przepięknie. Słoneczko. Tam ludzie rozmawiają sobie w tle. Mam tutaj truskawkę i melona. Idę jeść. Plan na dzisiaj jest prosty, idziemy teraz zobaczyć, poznać okolice. Na pewno przejdziemy się wzdłuż morza, pójdziemy na taką promenadę, która jest tutaj bardzo popularna w Alicante. Zresztą wszystko zobaczycie na przebitkach, na nagraniach. A jeśli chodzi o mój outfit przy tej temperaturze, no to mam na sobie ten zestaw z Gym Glamour. To jest właśnie stanik. Jak rozepnę, o, widzicie, jest stanik sportowy, mam leginsy, zwykłe buty i na to mam rozpinaną bluzę. Ona jest z H and M-u, taka z kapturem, krótsza. Jakby co, to mogę się rozpiąć, ale jest taka, wiecie, lekka, zwiewna i przyjemna. Dobra, idziemy.
Co ty, Laurka, wszystko po dwa razy nagrywasz.
No wszystko.
Zakupy mieliśmy, dwa razy nagrywałaś.
Tak.
Raz na story, raz na vloga. Teraz też, przed chwilą były zdjęcia z zoomem, filmiki, a teraz na telefonie.
A teraz jeszcze na Insta Story, bo muszę mieć materiały na TikToka.
No fajna ta promenada. Jest taka. Dużo policji tu jest w ogóle.
Chyba że mogę telefonem nagrywać. Ej, chyba w sumie, że mogę robić tak, że mogę tele- nagrywać aparatem pionowo i poziomo i potem to, co nagram pionowo, będzie na TikToka.
Eksportować i do telefonu, nie?
Ej, to jest dobry pomysł.
No ale to nawet na Instastory się nadaje i na wszystko, nie?
No racja.
Tylko możesz eksportować bezpośrednio z aparatu na telefon?
Tak, bo to jest Wi-Fi.
Możesz, ale nie tutaj.
A gdzie?
Drugą, albo daj mi do ręki po prostu.
Proszę. Okej, to tutaj. Ogólnie, czy tylko tobie też, czy tylko mi się podobają te, te dwie kamienice zwłaszcza.
No tak, mówię ci, że takie ładne. Bo są takie jasne i czyste, nie?
I to są prawdziwe palmy. Chuda, długa, wysoka, a nie jakiś mały grubas, jakiś wnuka.
Tak jak tatu. O, fajne ujęcie, tak.
Przed chwilą mijaliśmy siłownię, e, taką na, na dworze i po prostu pan, co ćwiczył, wyglądał tam jak Antonio Banderas. Aż przez chwilę miałam <laughs> naprawdę takie, a może to on? <laughs> No nie, no tak w parku sobie ćwiczył.
A może kto wie? Undercover jest, no.
Ogólnie jest tutaj sporo starszych osób i nie wiem, czy to po prostu też ze względu na to, że jest wtorek, godzina e, dwunasta, więc ludzie młodsi są w pracy, a emeryci sobie chodzą do parku, bo jest jednak ciepło i to jest dla nich jakaś pewnie forma odpoczynku i rozrywki. Albo po prostu, no nie wiem, może tutaj jest dużo starszych osób, bo ogólnie na lotnisku jak lecieliśmy, no to tutaj z Polski też leciało dosyć sporo starszych osób, także I don't know. Właśnie podeszliśmy do parku i zobaczcie, co tutaj jest za ogromne drzewo. Ja nie wiem, ale to jest aż creepy po prostu.
Dla dzieciaka można by się wspinać, zobacz jak fajnie. Ale co to tak zwisa?
Ale według mnie jest trochę creepy.
No nie? Jakby to było korzenie.
Obleśne wręcz bym powiedziała.
No dziwnie wygląda.
Ale tam jakie gałęzie, zobacz, tam można wleźć na... I zobacz, ono jest podparte tym słupem.
Ej, faktycznie. Tutaj widać.
I to w wielu miejscach.
Która mi prześwietla.
Ciekawe.
No dziwna sprawa. Ogromne jest to drzewo. Oficjalnie jest mi ciepło, bardzo ciepło w bluzie. Więc naprawdę teraz jak przed chwilą robiliśmy fotki, e, to aż zdjęłam bluzę i w ogóle nie było mi niekomfortowo, także uuu, a w Polsce jest teraz minus dziesięć. No dobra, może nie teraz, już nie jest minus dziesięć, ale jest na pewno na minusie. Także ładujemy baterię, cieszymy się słońcem, bo jest pięknie. Kuba to już w ogóle, no, szaleje.
Mi jest cieplutko.
No.
Oh, great. Perfect, thank you. Uh, lettuce, tomatoes, uh, ketchup, mustard. Okay, thank you so much.
Thank you very much. Okej, więc jesteśmy, więc jesteśmy pod Five Guys i w środku mamy sosy, bo nie ma osobnego nalewaka, tak jak było w sumie wszędzie. I teraz tak, jedynka jest dla Jakuba, a dwójka jest dla mnie.
A skąd wiesz, przeczytałaś na zamówieniu?
Tak. I fryteczki. I co jest super w Five Guys, to to zobaczcie. Oni sypią, dają do kubeczka frytki. Pokażę wam, jak to wygląda.
No to mogę, mogę tam pokazać.
Okej, pokaż. I oprócz tego jeszcze wsypują do opakowania.
Wsypują do środka.
I po prostu jest tu narąbane frytek. Super. I jeszcze jedna. Na jakby te dwa burgery, pićku i te frytki wydaliśmy dwadzieścia dwa czterdzieści. Jest to dosyć sporo, ale tyle kosztują tutaj burgery, więc to jest normalna cena jak na Five Guys. Czy to są najlepsze burgery, jakie jadłeś w życiu? Ogólnie podsumowując, naprawdę, jeśli kiedykolwiek będziecie mieli okazję spróbować właśnie Five Guys, niezależnie gdzie będziecie, no naprawdę musicie to zrobić, bo jest przepyszne, przepyszne, po prostu. No te burgery są... Mm, McDonald's to w ogóle się nie umywa, żadne, żadnego takiego jakby fast foodowego burgera tak dobrego nigdy w życiu nie jadłam. E, podobno w Stanach mówią, że lepszy jest In-N-Out, ale no to bym musiała polecieć do Stanów, żeby przetestować. Także na razie ekscytuję się maksymalnie Five Guys. Nie wiem, dla mnie po prostu jest niemożliwe, że ten In-N-Out, In-N-Out jest lepszy, bo te są no przepyszne, no po prostu są przepyszne. Pierwszy raz je spróbowaliśmy właśnie, jak byliśmy w Barcelonie. E, było takie, że wiecie, było takie coś nowego, więc mówię, ej kurde, fajne. Ale w sumie mówię, może akurat tam były spoko. I potem zjedliśmy drugi raz w Paryżu, no to tam już mówię, oh my god. W Berlinie to już potem była finezja. No i teraz nadal jest finezja, wszędzie smakują po prostu tak samo. I więc to jest niesamowite, że to jest taka faktycznie sieciówka, że niezależnie gdzie polecicie, zawsze smakują tak samo. W sensie, no na razie mam cztery, cztery przykłady, nie? A Taco Bell to plan na jutro.